Witam Państwa, z tej strony Mikołaj Dowejko, redakcja myPolitics, a jest ze mną poseł Konfederacji pan Michał Urbaniak. Dobry wieczór, panie pośle.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Wszyscy wiemy, jaka konferencja dzisiaj rano miała miejsce. Konferencja, na której posłowie Kulesza, Dziambor i Sośnierz ogłosili, iż odchodzą z partii KORWiN, natomiast zostają w ramach projektu Konfederacja. I chciałbym zapytać, co pan jako koalicjant wie na ten temat, na temat nowego projektu, jak pan w ogóle ocenia to, co się wydarzyło w partii KORWiN i to, co też pisał, podano to jako bezpośredni powód prezes Janusz Korwin-Mikke w ostatnich dniach.
Zacznę od początku. Po pierwsze, no, Konfederacja faktycznie nie będzie tutaj się w żaden sposób rozpadać jako projekt polityczny, ten szeroki projekt polityczny ideowej prawicy. No, to, co wydarzyło się w partii KORWiN, jest no, trochę przykre jednak, ponieważ no, jest to, jest to partia, która jakby wchodziła z nami do, do Sejmu w ramach, w ramach właśnie Konfederacji. Z drugiej strony właśnie konkretni ludzie też w tym Sejmie z nami pracują tutaj w ramach Konfederacji, stąd jakby dlatego też no tutaj myślę, że dalej ta ciągłość i, i współpraca będzie. Po prostu trzeba trochę tę formułę ułożyć pewnie od nowa wewnętrznie. Natomiast, natomiast no to, co, to, co widzę, dlaczego też koledzy opuścili partię KORWiN, no bo nie zgadzają się na wypowiedzi lidera partii KORWiN, pana Janusza, który mniej lub bardziej sensowny sposób gdzieś tam próbuje też może zwrócić na siebie uwagę i próbuje też właśnie tutaj być tym języczkiem uwagi w tych dyskusjach na temat wojny na Ukrainie. No ja wierzę w to, że, że pan Janusz gdzieś tam ma dobrą wolę, tylko może nie zawsze to w odpowiedni sposób przekazuje to, co, to, co ma do powiedzenia. Jak widać, koledzy też nie chcą być wiązani z tym konkretnym projektem politycznym, który jest wewnątrz Konfederacji, czyli z partią KORWiN, no bo jak tutaj czasem może odciąć się, jak to chyba zwrócił uwagę Dobromir Sośnierz od niektórych wypowiedzi, w momencie, w którym jednocześnie, jednocześnie jest się w partii, której, która nazywa się jak sam prezes. No, ja jestem zdania, że tutaj przede wszystkim dajmy sobie chwilę czasu, niech ostudzą się też emocje, choćby w ramach tutaj właśnie kolegów, którzy wyszli z partii KORWiN, chcą tworzyć nowy projekt, i tych, którzy zostają w partii KORWiN, czyli przede wszystkim Konrada Berkowicza i Janusza Korwina-Mikke. Niech opadną emocje i wtedy też wszystko da się, wierzę, ułożyć. Też jeśli chodzi, jeśli chodzi o, o to, co się dalej będzie działo, no to ja nie znam jeszcze do końca tych planów co do tworzenia nowego projektu politycznego. Tak jak zrozumiałem też z, od kolegów,
Ale jako koalicjanci byliście wcześniej poinformowani o tym, co się ma wydarzyć dzisiaj, czy po prostu dowiedzieliście się tego z mediów, nie wiem, scrollując media społecznościowe?
no wszyscy dowiedzieliśmy się o tym w ostatniej właśnie chwili, te, tak jak, tak jak, tak jak każdy. Więc no tutaj sytuacja, sytuacja jest, sytuacja jest oczywiście rozwojowa. Ja jestem już też po rozmowie z jednym z kolegów, z, z Arturem Dziamborem, też rozmawiałem na ten temat. No tutaj ze strony Artura była właśnie pełna chęć współpracy, pełna chęć współpracy w ramach właśnie Konfederacji, dokładnie tak jak określił to na swoim, w swoim wystąpieniu na konferencji prasowej. No niewiele to pewnie zmieni, jeśli chodzi, jeśli chodzi o, o całą Konfederację, jeśli chodzi o nasze możliwości też polityczne. Na pewno trochę skomplikuje sytuację <laughs> wewnątrz, to jest, to jest oczywiste. Koledzy też, no, przed, jak przedstawią swoją propozycję tego, jak ma wyglądać ich projekt, jak ma wyglądać ich partia, no to będziemy też dyskutować oczywiście dalej. W tym momencie sprawa jest bardzo świeża, nie chcę też komentować zbyt wielu rzeczy, no bo, no bo co tu komentować?
No właśnie, bo też, bo też jest takie ciało, jest takie, jest takie ciało, które się nazywa Rada Liderów Konfederacji, tam jest konkretny podział miejsc, ona składa się z dwunastu osób, o ile dobrze e, pamiętam, e, chyba, e, może pan potwierdzić, panie pośle, ponieważ to jest takie ciało, e, pięć miejsc dla partii KORWiN, pięć miejsc dla Ruchu Narodowego i dwa miejsca dla Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna.
Tak, to prawda.
No i teraz w momencie, w którym pojawia się powiedzmy nowy gracz, czwarta odnoga Konfederacji jako całości, czy, czy będzie to jakoś zmieniane, czy jak pan myśli, jak to też może wpływać na cały ruch, ponieważ to jest też, no, Rada Liderów podejmuje pewne decyzje i również nastąpią przetasowania, jeżeli chodzi o siłę frakcji.
Pewnie zmieni, tak, no oczywistością jest, że zmieni się pewnie trochę siła frakcji, natomiast nie zmienia się sam skład osobowy Rady Liderów, więc no tutaj wszyscy będą działać na rzecz dobra Konfederacji jako tego dużego projektu politycznego ideowej prawicy, bez, bez wchodzenia też w szczegóły.
Czyli Ruch Narodowy będzie miał najwięcej, najwięcej teraz przedstawicieli w Radzie Liderów.
Matematycznie być może tak to będzie wyglądać, natomiast trzeba pamiętać o tym, że Rada Liderów podejmuje decyzje wspólnie i na rzecz dobra Konfederacji, więc to akurat moim zdaniem jest wtórne to ilu to ma członków, no bo partia Grzegorza Brauna przecież ma dwóch członków, a nikt jej nie pomija we wszystkich decyzjach.
No i myślę, że tym krótkim komentarzem możemy zakończyć tę krótką rozmowę na konkretny temat. Bardzo dziękuję panu posłowi za wizytę.
Bardzo dziękuję, również pozdrawiam serdecznie.
Moim Państwa gościem był poseł Michał Urbaniak, a również informuję Państwa, że będziemy o tych i innych tematach na bieżąco Państwa w najbliższych dniach informować.